Rankiem. Alice, śpisz jeszcze? Uff. Co? Nie, nie śpię. Chodź, pójdziemy się ubrać i wyjeżdżamy. A co z pieniędzmi? Nie, moja mama przyszła do nas o 6 rano. Ty jeszcze spałaś. A ja wzięłam pieniądze i schowałam do naszych walizek. A w ogóle rano, znaczy nie, jakoś nad ranem o 4 widziałam, jak czytałaś coś. To był dziennik mojej mamy. Dowiedziałam się, że mam na imię Katrina Bridgehold, a nie Alice Shelton i takie różne. Mhm. No to chodźmy się ubrać. O, okej, to wyjeżdżamy. No dobra, to chodźmy na autobus. Ja wezmę jedną walizkę. A ja drugą. Okej, jak mamy walizki, to chodźmy. O, Ashley, ty już poszłaś? Dobra, to ja też idę. Pod domem Divy Bridgehold mamy Katriny. Okej. Ashley, no to pukamy. O, dzień dobry. Kim panie są? Nazywam się Katrina Bridgehold. O, jesteś moją córką? Tak. Dobrze, wejdźcie. Wejdźcie. Bo ładny ma dom. O, to usiądź. Zapewne domagasz się, żebym ci powiedziała całą prawdę. Tak. Tylko wezmę mu nasze walizki. Okej, ja usiądę na mojej walizce. Ja też.
O, to może, wiecie co, ja pójdę do jakiegoś pokoju i tam wam czas, żebyście porozmawiały we dwie. No dobrze. No to jak mam do ciebie mówić? Po prostu mamo, jestem twoją matką. W ogóle, ojejku, zadaj mi jakieś pytanie, jeśli chcesz. Ale poczekaj, skąd w ogóle się dowiedziałaś o moim istnieniu i że mieszkam tutaj w tym domu? No, długa historia. Jak miałam 10 lat, zobaczyłam, jak moja mama pisze coś z moim tatą o tym, czy mają mi mówić o twoim istnieniu i tak dalej. Potem zobaczyłam dziennik mamy, chciałam się dowiedzieć czegoś więcej. I tutaj wyszła cała prawda na jaw. Właśnie dlatego przedstawiłam ci się Cathrina Bridgeholt, żebyś nie rozpoznała, ponieważ moi rodzice przyrodni właśnie tak mnie nazwali, ale wiem, że byś mnie nie rozpoznała, gdybym powiedziała ci moje, nie wiem jak nazwać to imię, przybrane? Aha. Dobrze, to opowiem ci całą historię o tym, jak to wszystko się wydarzyło. Czekaj, a w ogóle gdzie jest mój biologiczny ojciec? Dobrze, to było tak. To przez ciebie. Zgubiłaś ją w tym centrum handlowym. Naszą córkę. Mogliśmy nie wyjeżdżać do całej Polski i w ogóle. Ale przecież to nie tylko moja wina. Ty wykupiłeś bilet do Polski. Wiesz co, jak mamy się tak kłócić, to może rozejdźmy się. No dobrze. I więcej tu nie przychodź. Aha. A mój pokój jeszcze istnieje? Tak, oczywiście. Ściany mają żółty kolor.
A twoje łóżko duże oraz kominek i szafa niebieska. Od w sumie 14 lat, nawet już nie pamiętam, ile to było lat, ale nie zaglądałam do tego pokoju. Wszystko było tak do tego momentu, kiedy zaginęłaś nam. A teraz znowu jestem z wami, znaczy z tobą i zaprowadzisz mnie w ogóle do tego mojego pokoju? Tak, oczywiście. Chodźmy. Okej. Ashley, skąd ty tu się wzięłaś? No przecież mówiłaś mi, żebym poszła do jakiegoś innego pomieszczenia, żebyście mogły porozmawiać, więc jestem. Akurat trafiłam na takie. Ale Ashley... No dobra, możesz stąd wyjść? Proszę cię na chwilkę. No dobra. O, dobra, już jestem. Więc to jest twój pokój. Łóżko, kominek oraz szafa. Jest pusta, bo gdy myślałam, że już nie żyjesz, twoja szafa została opróżniona. No i tak to wszystko było. Ale łóżka nie ruszałam od tamtego czasu, ani w ogóle tego pokoju. W ogóle to zostaniecie chyba u mnie na noc. Tak, tak, tak. Chce mi się płakać, bo znalazłam ciebie, ale z drugiej strony dopiero teraz cię poznałam i nie dość tego, nie znam mojego prawdziwego ojca. Ale to ja ci nie wystarczam? Nie o to chodzi, po prostu chciałabym poznać moje źródło, skąd pochodzę. Chciałabym chociażby poznać rodzinę mojego taty. Dobrze, a będę mogła nie spać w tym pokoju? Bo przypomina mi się dzieciństwo.
Oczywiście. Wiem, że to nie są takie złe wspomnienia, ale po prostu to były dla mnie zmarnowane lata. Kochałam moją matkę przyrodnią, ale jak ty jesteś dla mnie prawdziwą matką, mimo że nie wychowałaś mnie, nie byłaś przy mnie w tych trudnych chwilach. No dobrze, to gdzie będę mogła spać? Bo w ogóle to przyniosłam jakieś posłania. Mamy je w walizkach. No dobrze, mam tam w pokoju naprzeciwko jakąś sypialnię. No dobrze, to ja pójdę. Te drzwi naprzeciwko, tak? Tak. Okej, jestem w innym pokoju. Teraz mają czas, żeby porozmawiać. Skąd ty tu się wzięłaś? No, kazaliśmy się mi się przenieść, kazałaś się. Okej, no dobra. I skąd się wzięły tutaj walizki? No, przy okazji je wzięłam, dlatego, bo dopiero tutaj przyszłam z walizkami. No dobra. To czekaj, ja wyjmę pościel i pościelimy nasze łóżka. Okej, posłane. Ja pójdę spać. Muszę przespać się z tą myślą. Poza tym poszukiwania się jeszcze nie skończyły. Muszę znaleźć mojego ojca. Ale nie wystarcza ci, że masz poznać swoją prawdziwą matkę? Nie. Chciałabym go znać. Nie rozumiesz mnie. A może ona też mi nie mówi jakiejś prawdy, ale nie spodziewałabym się tego po niej. Przecież chyba już i tak wie, że dużo przede mną nie może ukryć. Tak czy siak. Zostanę tutaj na 2 tygodnie. Nie wiem. Może więcej. Ja idę spać. Ała, co ty... To było mokre. No bo jeszcze przed tym, jak przyniosłam tej walizki, na chwilę zaszłam i było jakieś picie, napiłam się jego i część tego picia wylądowała na łóżku. Wiesz co, no dobra, jest ta narzuta, dam radę na tym spać. No to ja też się zdrzemnę.
2 tygodnie później rankiem. Och. Czemu ty jesteś ubrana, Ashley? A czemu ty jesteś ubrana? Wstałam o 6 rano, bo nie mogłam spać. Czekaj, tylko pójdę poprawić tą kokardkę. Okej, już. To chodźmy. Ojejku. Wciąż jakoś dobrze na mnie nie wygląda, ale okej. Teraz pójdźmy na śniadanie. Dzień dobry, dziewczynki. Wiecie co? Ojejku, ja się bardzo źle czuję i moglibyście wyjechać bez śniadania, dam wam pieniądze na jakąś kawiarenkę i tam zjecie śniadanie. Dobrze, to my bierzemy nasze walizki i idziemy. No dobrze, ja pójdę do mojego pokoju przespać się, a wy szykujcie już się. Ale mamo, czekaj! Tak, nie chcę się z tobą rozstawać. Musimy, jeszcze do mnie przyjedziesz. Po powrocie do domu wytłumacz mamie całą sytuację. Ona myśli przecież, że jeszcze nic nie wiesz i nie wie, że byłaś u mnie. Okej. Myślałam, że rozmawiałaś ze swoją mamą na wideoczacie. Nie, nie rozmawiałam. Dobra, to ja idę. Pa, mamo. Pa. Okej, no to bierzemy walizki i idziemy.